Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odcinek, który już dawno obiecałam dodać i udało mi się go wreszcie skleić. Co prawda zajęło mi to kilka dni, ale na szczęście udało się zrealizować i będzie to jakby filmik skierowany do osób z insulinoopornością. W ogóle filmiki z insulinoopornością, które dodałam na kanał, cieszą się dość dużą popularnością, więc cieszę się bardzo i wiem, że mam poprzeplatane treści troszkę biegowe, takie bardziej sportowe z żywieniem klinicznym, ale myślę, że nie ma to aż takiego znaczenia, bo jeżeli chcecie takie filmiki i Was to interesuje, to jak najbardziej będę takie też dodawać. I dzisiejszy filmik jest na temat diety w insulinooporności. Przygotowałam takiego foodbooka, czyli będzie tam przepis na śniadanie, na drugie śniadanie, na obiad i na kolację. Będą to takie pełnowartościowe posiłki, ponieważ jeżeli chodzi o dietę w insulinooporności, powinniśmy się skupić, żeby ona była przede wszystkim bogato odżywcza, żeby dostarczała nam wszystkie składniki mineralne, witaminy, żeby była różnorodna, czyli żebyśmy każdego dnia dostarczali inne właśnie tak jakby składniki odżywcze, dzięki czemu zwiększa to takie prawdopodobieństwo, że będziemy dostarczać do diety wszystkie składniki, które są nam potrzebne w zależności od aktywności fizycznej, od płci, od wieku. Dodatkowo w diecie są naprawdę mega smaczne posiłki, które mi bardzo smakowały. Dieta w insulinooporności powinna właśnie opierać się na posiłkach o niskim, średnim ładunku i indeksie glikemicznym. Tutaj też pamiętamy o tym ładunku glikemicznym i tak starałam się przygotowywać posiłki, czyli zawierają one białka, tłuszcze, węglowodany. Głównie nacisk kładziemy na węglowodany złożone, które zawierają też więcej błonnika pokarmowego. Błonnik pokarmowy jest bardzo ważny w naszej diecie, ze względu na to, że ona moduluje mikrobiom jelitowy, który wytwarza związki, które korzystnie wpływają właśnie na, jeżeli chodzi na działanie przeciwzapalne, też na funkcjonowanie naszego układu immunologicznego, czyli to jest bardzo ważna rola. Dodatkowo błonnik pokarmowy obniża też ładunek glikemiczny posiłku, dzięki czemu po spożyciu takiego posiłku, czyli porównując na przykład spożycie pieczywa pszennego, a pieczywa pełnoziarnistego, no mamy inną odpowiedź, inną glikemię poposiłkową. Dodatkowo dorzuciłam tam moje ulubione owoce, czyli borówki. Borówki są bogate w antocyjany, które też mogą jakby zwiększać wrażliwość na insulinę. Ważnym takim elementem w diecie w insulinooporności jest to, aby zmniejszyć spożycie czerwonego mięsa, a zwiększyć też spożycie białka roślinnego. I tutaj ja dodałam makaron z czerwonej soczewicy, generalnie strączki. One zawierają izoflawony, które też mają korzystny wpływ, jeżeli chodzi o gospodarkę węglowodanową i one mogą poprawiać wydzielanie też insuliny, mają działanie też przeciwzapalne. Także tutaj krótko o diecie w insulinooporności. Posiłki są kolorowe, smaczne, także zapraszam Was do mojej kuchni i lecimy z posiłkami.
Czas na śniadanko. Śniadanko będzie w wersji na słodko. Będą to płatki owsiane wymieszane z nasionami chia. Nasiona chia będą źródłem tłuszczów i kwasów omega-3. Dodamy tutaj też dodatek pestek dyni jako źródło magnezu. Magnez ma super działanie, jeżeli chodzi o gospodarkę węglowodanową. Dodamy do tego kakao jako antyoksydanty. Do tego dodamy jeszcze jogurt naturalny, czyli owsianka będzie na jogurcie, ona będzie miała niższy indeks glikemiczny niż owsianka gotowana na mleku, ponieważ gotowanie zwiększa indeks glikemiczny i posłodzę to erytrytolem, żeby nadać jej słodkości i źródłem będą cudowne borówki, też bardzo wartościowy owoc o niskim indeksie glikemicznym. Także lecimy. To będzie taka bardziej właśnie nasiona chia, czyli taki pudding chia z małym dodatkiem płatków owsianych. Dodam tutaj takie dwie łyżki nasion chia i dwie łyżki płatków owsianych. Tutaj polecam wybrać płatki owsiane górskie. I to będzie owsianka nocna, ponieważ nie będę jej gotowała, ona będzie się przygotowywać wieczorem, czyli będzie pod wpływem jogurtu mięknąć te płatki. I polecam taki fajny jogurt, który w składzie ma tylko mleko i kultury bakterii. Także bardzo fajny, bardzo go lubię i też jest bardzo smaczny. Rano, jeżeli ona będzie sztywna, można dodać trochę jogurtu, żeby była bardziej taka, nie była aż taka zbita. Zobaczymy, jaka wyjdzie. Ja sobie tutaj dodam dwie płaskie łyżeczki i kakao około 10 gramów. I całość mieszamy do połączenia się wszystkich składników. Super by było, jakby w śniadaniu w przypadku insulinooporności znajdowały się białka, produkty będące źródłem białka i tłuszczów, ponieważ białka i tłuszcze obniżają ładunek glikemiczny posiłku, dlatego warto je dodawać. U mnie źródłem białka jest jogurt naturalny, a źródłem tłuszczu jest nasiona chia i będą pestki dyni. Chciałam wybrać skyr naturalny ze względu na wyższą zawartość białka, ale niestety nie było, także wybrałam jogurt. I tak wygląda moja owsianka. I rano dodam pozostałe składniki, czyli borówki i nasiona i pestki dyni. Czas dodać dodatki. Chciałam Wam pokazać, jak wygląda owsianka. Jest taka fajna, puszysta i kremowa. Uwielbiam taką konsystencję. Jestem ogólnie fanką konsystencji takich stałych. Także teraz dodajemy pozostałe składniki, czyli borówki, które już sobie umyłam, i pestki dyni.
Tak się prezentuje moja miseczka szczęścia. Mamy tutaj owsianko, nasiona chia, nie wiem, jak to nazwać, taką owsiankę z dodatkiem nasion chia na jogurcie z dodatkiem erytrytolu, czyli nie słodzona cukrem ani miodem, tylko właśnie takim słodzikiem o niskim indeksie glikemicznym. Do tego mamy borówki pełne antyoksydantów i pestki dyni bogate w magnez. I tak się prezentuje miseczka. Ta miseczka jest naprawdę spora. Taki posiłek jest pełnowartościowy, zawiera węglowodany złożone, zdrowe tłuszcze, białko w postaci jogurtu, owoce o niskim indeksie glikemicznym i pestki dyni jako źródło tłuszczów i składników mineralnych. Czas na drugie śniadanko, też to będzie posiłek wytrawny i to będzie sałatka. Użyjemy tutaj sałaty lodowej, papryki, pomidora, to będzie do dressingu, czyli będzie cytryna, sok z cytryny, oliwa z oliwek, troszkę miodu, mozzarella jako źródło białka. Kupiłam awokado, bo było w promocji, także nie mogłam nie skorzystać. I do tego źródłem węglowodanów będzie makaron z soczewicy czerwonej. Jest to bardzo fajny produkt. Pierwszy raz będę jadła, także jeszcze nie wiem, jak smakuje. Ma sporą zawartość białka, źródło błonnika pokarmowego, zawiera też sporo żelaza, tak jak sama soczewica. No i też ma niski indeks glikemiczny, z tego co widziałam. I cała sałatka też ma niski indeks glikemiczny, który obliczyłam w programie. Także tutaj można zobaczyć, jakie ma wartości. Jedynym minusem jest to, że tu jest 100 gramów po przygotowaniu. Także ja to liczę zawsze razy 2 sobie, tak mniej więcej, więc takie 100 gramów ma około 5 mg żelaza, czyli sporo. Błonnik pokarmowy, który też obniża ładunek glikemiczny posiłku. Mamy zbilansowany posiłek, czyli mamy węglowodany, mamy warzywa bardzo dużo, białko i oliwa z oliwek będzie źródłem tłuszczów. Także lecimy z przygotowaniem mega fajnej, sytej, pełnowartościowej sałatki. Jednak dzisiaj awokado nie dodam, bo jest jeszcze twarde. Myślałam, że będzie miękkie, bo to było to has, ale niestety jeszcze jest twarde, także zostawię aż dojrzeje. I teraz wrzucam makaron. Makaron bardzo ciekawie pachnie, także do gotującej wody wrzucam się i gotuję al dente. Wrzucamy warzywa i czas na mozzarellę. Przygotowałam mój ulubiony dressing. Tutaj mamy sok z cytryny, oliwę z oliwek i troszkę miodu. Miodu nie musimy się bać, ponieważ mamy tak dużo warzyw. Mamy Mamy oliwę, mamy mozzarellę, makaron pełnoziarnisty, że ten dodatek jednej łyżeczki miodu nie wpłynie negatywnie na glikemię po posiłku. Także tu liczy się jakby cały posiłek, a nie pojedynczy składnik. Także taki dressing jak najbardziej może być. Makaron mam już ugotowany i on pachnie i smakuje jak soczewica. Jak ktoś lubi soczewicę, to polecam. Ja ogólnie bardzo lubię soczewicę, więc mi smakuje. No i lecimy dalej z posiłkiem. Dodajemy makaron. On taki bardzo delikatny jest, nawet w dotyku. Mozzarelka. I całość polewamy dressingiem. No i naszą sałatkę, taki pełny talerz witamin i składników mineralnych mamy gotowy. Tak prezentuje się moje drugie śniadanie. Mamy tutaj sałatkę z dodatkiem makaronu z czerwonej soczewicy, mozzarella, pomidor, papryka, sałata i dressing na bazie oliwy z oliwek, miodu, soku z cytryny. Na obiad to będzie szybki obiad, jeżeli tak jak ja nie lubicie szykować długo obiadu, chociaż lubię jak coś pysznego, ale generalnie robię szybkie posiłki, to polecam ten przepis. Będzie do tego użyta kasza gryczana jako źródło właśnie węglowodanów. Będą zdrowe tłuszcze i tutaj użyję słonecznik, który jest źródłem też witaminy E. Suszone pomidory, oczywiście warzywa, czyli pomidorki koktajlowe, cukinia jest moim ulubionym warzywem, cebula. Do tego będzie przyprawa, tutaj polecam dodawać przyprawy jako źródło antyoksydantów. Tutaj mamy suszone oregano, szpinak jako zielone warzywo liściaste i tutaj mamy kurczak jako źródło białka, czyli mamy pełnowartościowy posiłek zawierający węglowodany, zdrowe tłuszcze, białko, warzywa. Także lecimy, żeby oszczędzić Wam czasu pokazywania krojenia, pokażę Wam w wersji już półprzygotowanej. Uwalniamy z woreczka, wsypujemy i gotujemy na sypko. Mam tutaj już wstępnie przygotowane, mam skrojoną cukinię, cebulę, suszone pomidory, kasza mi się już gotuje i mam kurczaka, którego upiekę w piekarniku. Tutaj skropiłam dla Tomka oliwą z oliwek, on będzie taki bardziej soczysty. Ja lubię takiego kurczaka bardziej suchego, dlatego ja mam bez oleju i mam tutaj tylko przyprawa słodka papryka, pieprz, sól. Także lecimy. Jest to mega szybki obiad, także zaraz zobaczycie. Na patelni rozgrzewamy olej i wrzucamy posiekaną cebulę i cukinię. Cukinię mamy już taką miękką, fajną. Teraz wrzucam do tego suszone pomidory. Kaszę mamy już gotową, dlatego wrzucamy na patelnię. Całość mieszamy. Na koniec dodajemy szpinak, który zaraz posiekam i mamy danie gotowe.
Umyłam sobie szpinak i teraz troszkę go posiekam i wrzucę na patelnię. Chwilkę się podusi, aż liście szpinaku się skurczą i mamy danie gotowe. Na koniec dodam właśnie serfeta, czyli fawita i słonecznik. Danie mamy już gotowe, także tutaj mamy nasze kaszotto, inaczej to nazywa się stir fry. I teraz Wam pokażę, jak wygląda cała porcja. I obiady mamy już nałożone. Tutaj mamy to samo, czyli taki kaszotto z cukinią, serem feta, suszonymi pomidorami, szpinakiem, cebulą, serem feta i zaraz do tego będzie kurczak. I na sam koniec dodajemy kurczaka jako źródło białka i obiadek mamy w sumie gotowy. Tak się prezentuje mój obiad. Mamy tutaj kaszotto z kurczakiem, pomidorkami i cukinią. Czas na kolację, czyli prosty, szybki, zdrowy posiłek, bogaty w kwasy omega-3, czyli kanapki. I będą to kanapki z pastą z makreli, dodatkiem ogórka kiszonego, z dodatkiem jeszcze koperku. Ja to wymieszam z jogurtem i z musztardą. I taki w dodatek warzywny, czyli kiełki. Wzięłam akurat kiełki pora, nigdy ich nie jadłam. Można zobaczyć, jakie ma składniki mineralne. Także polecam kiełki jako dodatek taki smakowy i zdrowy. Do tego mamy pieczywo, takie pieczywo razowe. Polecam wybierać pieczywo na zakwasie. I źródłem tutaj jeszcze warzyw będzie pomidor i szpinak. Także będzie to fajny, zbilansowany posiłek. Można jeść kanapki na diecie o niskim ładunku, indeksie glikemicznym. Trzeba wybierać pieczywo pełnoziarniste, najlepiej takie na zakwasie. Do tego produkty będące źródłem białka, tłuszczów, które obniżają ładunek glikemiczny całego posiłku, warzywa i można stworzyć fajny, zbilansowany, prosty posiłek bez wydziwiania. Także lecimy z tą pastą. Ogórki kroimy w drobną kostkę. Ja będę robiła na więcej porcji, także przygotuję sobie i będę miała na kilka dni taką pastę. Nie no, myślę, że na 2 dni, także będzie więcej składników. Myślę, że wartości wszystkie przeliczę i podam w opisie. Koperek siekamy. Ten koperek nadaje mega fajny smak i w połączeniu na przykład z wędzoną makrelą bądź z wędzonym łososiem, no pasuje idealnie, uwielbiam takie połączenie, także kto nie próbował, polecam wypróbować. Dodatkowo taka niewielka ilość też wzbogaca posiłek wartości odżywcze, więc ja polecam zawsze dodawać takie małe dodatki typu właśnie zielone warzywa liściaste, jakiś koperek, natkę pietruszki, Zioła, kiełki, które włącznie w całej diecie fajnie wzbogacają posiłek i całość przerzucamy do miseczki. Makrelę mam już obraną, nagrałam Wam to w przyspieszeniu, bo to było takie <laughs> mało ciekawe zajęcie, ale polecam w ogóle makrelę, filet z makreli wędzonej. Nie ma tylu ości i taki jest gotowy do użycia. No tutaj akurat nie było w sklepie, to była ostatnia makrela, także obrałam ją, poszło sprawnie i zaraz zabieram się za jajka i już mieszanie i pasta będzie gotowa, także obieram jajeczka. Jajka mam już ugotowane, jeszcze parują i jajka powinny być ugotowane na twardo i mieszam je z pozostałymi składnikami. Udało się na twardo ugotować. Jajko mam już tarte, także dodaję teraz łyżkę musztardy, jogurt naturalny. Na razie dodam 2 łyżki. Można też dodać majonez lekki, będzie to fajny też smak taki. I majonez lekki ma o wiele mniej kalorii, ma mniej tłuszczu, a smakuje w sumie podobnie bardzo do takiego tradycyjnego majonezu. Ale niewiele, bo makrela jest i do tego dodajemy świeżo zmielony pieprz. Tak wygląda pasta. Jeszcze zaraz dodam troszkę jogurtu, ale myślę, że będzie pyszna. Tak się prezentuje pasta, jest naprawdę mega smaczna. Tutaj polecam dodać troszkę pieprzu, a soli nie za bardzo, no bo to jest ogórek kiszony, więc to jest słone. I zaraz będę szykować kanapki. Tak się prezentują kanapki z pastą z makreli i jajka. Do tego mamy szpinak, kiełki, ogórek kiszony, pomidor na chlebie pełnoziarnistym. Także mamy fajną, zdrową kolację, która świetnie sprawdzi się w diecie o niskim indeksie glikemicznym. Mam nadzieję, że posiłki Wam się podobały. Jeżeli tak, to komentujcie, zostawiajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!